Nazywam się Agnieszka Halicka. Od kilkunastu lat jestem nauczycielką, bibliotekarką w szkole podstawowej i od kilku lat, lat prowadzę także stronę internetową, kanał na YouTubie, stronę na Facebooku EduTriki Agnieszka Halicka, gdzie opowiadam o nowoczesnych technologiach, pokazuję, jak wykorzystywać je w szkole, jak zarażać nowymi technologiami uczniów, żeby chętnie chcieli tworzyć, tworzyć swoje własne dzieła. Staram się także zmieniać mocno przestrzeń bibliotek szkolnych, także sposób ich funkcjonowania, metody pracy, tak żeby uczniowie, którzy do nich przychodzą, nie tylko skupiali się na tym, żeby sięgnąć po książkę i być tylko odbiorcami kultury, ale także żeby mogli tworzyć, żeby mogli korzystać z różnych mediów, nie tylko z książek, żeby poznawać przeróżne historie, żeby uruchamiać swoją wyobraźnię i co najważniejsze, żeby też tworzyć, żeby nie być tylko odbiorcami, ale także twórcami. I w tym przypadku doskonale sprawdzają mi się długopisy trzy D Banach, do których byłam na początku nie do końca przekonana, zastanawiałam się, hmm, jak naprawdę wykorzystam je w bibliotece, czy uczniowie faktycznie będą zainteresowani, czy to będzie po prostu tylko tak na początku zachłysną się tym, a później przestaną chcieć korzystać z długopisów. Okazuje się, że jest to jedno z ich ulubionych narzędzi. I faktycznie jesteśmy w stanie podczas realizacji różnych projektów wpleść właśnie w te projekty wykorzystanie długopisów trzy D, różne elementy prac, makiet, elementy do animacji poklatkowych. Jesteśmy w stanie wykorzystać, stworzyć przy użyciu długopisów trzy D. Tworzymy także dekoracje i dekoracje wielkoformatowe. Jesteśmy odwzorować, jesteśmy w stanie odwzorować, jak wyglądają różne obiekty, różne artefakty z książek, postacie, możemy stworzyć sceny, więc naprawdę, naprawdę jesteśmy w stanie odwzorowa-, odwzorować mnóstwo tych elementów, które poznajemy dzięki literaturze. Jesteśmy w stanie odwzorować właśnie z wykorzystaniem długopisów trzy D. Powstają niesamowite prace. Uczniowie przychodzą i właśnie z takim zachwytem sięgają po te długopisy i pytają, czy dzisiaj też będziemy pracować, i widzę, że oni naprawdę się relaksują, rozluźniają, czerpią z tego olbrzymią przyjemność i co ważne, uczą się także współpracy w grupie, co jest dla mnie bardzo ważne, bo też staram się skupiać mocno na kształtowaniu kompetencji cztery K i tutaj ta współpraca, kooperacja jest niezwykle istotna. Uczniowie na przykład tworzą elementy jakichś prac w grupach z wykorzystaniem, właśnie z wykorzystaniem długopisów trzy D i później łączą to w całość, więc też muszą ze sobą rozmawiać, muszą zaplanować cały proces, a później wszystko wspólnie wykonać i przy okazji cały czas się ze sobą komunikować. Naprawdę bardzo gorąco polecam ten niezawodny sprzęt i zachęcam też do kontaktu. Jeśli macie jakieś pytania, dawajcie znać, napiszcie też na, na EduTrikach, jeśli macie jakieś doświadczenia, jakieś pomysły związane z wykorzystaniem długopisów trzy D, a ja ze swojej strony na pewno będę starała się z Wami dzielić inspiracjami, które wypracowujemy, różnymi dobrymi praktykami, które wypracowujemy u nas w mojej szkole, w mojej bibliotece szkolnej.